Cześć, witajcie w kolejnym wideo. Niestety cały czas nie mam naprawionej kamery, więc muszę nagrywać na telefonie, ale mniejsza o to. Wróciła moja kierownica z obszycia na nowo alkantarą. Wcześniej miałem zamsz, teraz obszyłem alkantarą. Zobaczymy, jak będzie się użytkować. Także muszę ją teraz założyć, ale będę musiał jeszcze przy okazji kupić nowe śrubki, ponieważ jak odkręcałem, to niektóre, no te akurat są dobre, będzie widać, widać. Te akurat są dobre, ale kilka śrubek niestety, o, tutaj widać, obkręciły się łebki, ciężko było odkręcić, myślałem, że nie odkręcę już tej kierownicy. Na szczęście się udało. Będę musiał kupić nowe śrubki, no ale na razie założę na te trzy dobre, a trzy pozostałe kupię i wtedy dokręcę, albo wymienię wszystkie sześć. No i ostatnio próbowałem odkręcić śruby, które miałem tutaj wkręcone w miejsce mocowania klatki. No i niektóre się urwały, także będę musiał podnieść samochód, zdjąć koło i od środka wziąć yy, i odkręcić te śruby. Także życzcie mi powodzenia. Mam nadzieję, że się uda. A w pierwszej kolejności zakładam kierownicę do samochodu. Dobra, czyli pierwsze co muszę zrobić to przekładka. Oczywiście przekładka ma dwa rozstawy, więc muszę ją założyć. O, akurat dobrze, trafiłem z rozstawem. Kierownica. To wszystko ładnie teraz spasować. O. Dobra, działa. Jest ok. Mamy kolejny tydzień. Powiem Wam, że pogoda zrobiła się bardzo ładna. Jak widać, słońce świeci. I postanowiłem, że dzisiaj przyprowadzę Nissana do domu, do siebie, do garażu. Poskładałem to, co musiałem. Resztę poskładam na miejscu. Także muszę teraz sobie podłożyć deski, bo no nie wyjadę z tego garażu tak normalnie. Podłożę sobie te deski. No i w domu go trochę umyję, bo no trochę się zakurzył przez pół roku stania tutaj w garażu. I tak trochę przytarłem. Widzę tutaj ślady czymś, czymś zahaczyłem, no bo no jest trochę nisko tutaj. Ale wyjechałem. Także nie jest najgorzej. No widać, że jest brudny bardzo. Umyjemy. Kanał zostawiony, żeby w razie ktoś nie wpadł. No i Nissan stoi i czeka na powrót do domu.
Wiecie co? Stwierdziłem, że zobaczę tutaj nawet w garażu w warunkach polowych. Mam trochę wąsko, ale mówię, zobaczę, co się stało, bo podejrzewałem, że to będzie coś tutaj odręcznego. No i ta sprężynka to już teraz założyłem z powrotem, znaczy założyłem z powrotem, inną założyłem. Miałem taką od takich zaciąganych trytek. No i pasowała, bo tutaj powinna być taka sprężynka. O, nie wiem, czy będzie widać, widać. No i ta sprężynka, wyhaczył się po prostu ten pin tutaj. Odwrócił się, wyhaczył się i sprężynka wyleciała. Ze sprężynki seryjnej zostało tyle. Zostało tylko takie C. Ale miałem jakąś sprężynkę, założyłem jak na razie, najwyżej przy okazji kupię sobie fabryczną, bo tutaj reszta reparaturek wygląda w porządku, nie są jakieś pordzewiałe, więc zostawię to na razie, także mogę poskładać. No i już nie będzie mi hałasować podczas jazdy. W końcu, po chyba trzech czy czterech tygodniach wróciła moja kamera z naprawy, także w końcu, także w końcu będę mógł nagrywać kamerą. A co było? No było tak, jeżeli się otworzy, o, to na ekranie nie było nic widać. Musiałem go obracać w tą stronę, a teraz jest tak, wszystko gra, wszystko na ekranie widać. Także przerzucam się na kamerkę. No i już jestem z powrotem na kamerze. Wziąłem lakier zaprawkowy, bo umyłem Nissana, no i tutaj wyszły takie przerysowania. Trochę lakier odpadł. Będę musiał dać felgi do odświeżenia ogólnie. Wyczyściłem Nissana po pierwszej przejażdżce, bo trochę się ubrudził, jak wjechałem w kałużę. Jest jeszcze masa takich drobnych rzeczy do porobienia. Jak na przykład prędkościomierz cały czas nie działa. Raz działa, raz nie działa, czyli muszę to ogarnąć. No i ten kierunek nawiewu też nie działa. No i przy okazji będę musiał zobaczyć jeszcze podświetlenie tego zegara od ciśnienia oleju. Ale to wszystko po kolei. No, zegar też mi jeszcze nie działa. To za chwilę z kabelkami zacznę się bawić. Ale w pierwszej kolejności muszę zrobić te felgi, póki mam ten lakier zaprawkowy. No i później zajmę się też klapą. Rozmawiałem ze znajomym blacharzem, bo to ciężki temat, żeby dorobić ogólnie tą klapę. Ona jest i w tą stronę, i w tą stronę jest krzywizna, więc ciężko tak dorobić to z kawałka blachy. Musi być jakieś koło angielskie czy coś takiego. Ale mówił mi też coś o cynie na zimno, że zamiast szpachli zrobić to cynem na zimno, wtedy nie powinno pękać. Także muszę się trochę na ten temat dowiedzieć.
No i będę działał potem dalej. Zrobiłem drobne zaprawki lakierem zaprawkowym, także nie rzuca się tak w oczy ten brak farby na felgach. I tak, jak mówiłem, będę musiał dać się do odświeżenia, ale na razie wystarczy. Także teraz czekam, wieczorem pewnie wyjadę sobie na przejażdżkę. Ogólnie zrobiłem już w tym roku sto czterdzieści kilometrów Nissanem, więc jest dobry początek. W zeszłym roku ogólnie pojechałem tylko do Gdańska i do Warszawy, no i jak już wracałem z Warszawy, już w Warszawie w sumie skrzynia zaczęła nawalać. No gdybym wiedział, co się stało ze skrzynią, to bym to zrobił od razu. No ale Nissan sobie postał przez pół roku i odpoczął. Także w tym roku będę musiał nadrobić, więc trzeba więcej jeździć. Już jest zaplanowane, że na pewno pojadę na rozpoczęcie sezonu klasyków w Warszawie, na rozpoczęcie sezonu w Gdańsku. No i pewnie przejadę się też na Ultrace. No i zobaczę, coś tam pewnie jeszcze po drodze wpadnie. Nie pamiętam, czy wspominałem, ale pewnie tak. Kupiłem w końcu rury do rollbara, żeby założyć do Nissana. Przygotowałem sobie już tutaj płytki do zamocowania. Muszę otworzyć samochód. Tutaj będą dwie na dole, już jedna jest włożona, drugie będą tutaj, o, tam, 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 w tym miejscu. Już to mam przygotowane i wczoraj wygiąłem sobie pręt, żeby tutaj sobie zobrazować, jak mniej więcej będzie wyglądała, będzie wyglądał ten rollbar. Tu będzie zaczepiony, o, nie widać, bo jest ciemno. I tu będzie tak przechodzić przy dachu. O, teraz będzie trochę lepiej widać. Tak sobie dogiąłem, żeby wiedzieć, jak dogiąć te rury. Główny pałąk, potem te pałąki tylne, no to jest bez problemu. Ale ten główny pałąk no nie da rady trzymetrowej rury, bo tam wyjdzie chyba dwa dziewięćdziesiąt dookoła. No to nie da rady tak, żeby założyć to jakoś przez samochód. Także na razie zamykam. Będę musiał w jakiś dzień podjechać do kolegi, u którego mam już te rurki zawiezione. No musiałem za-, zawieźć to dostawczakiem. W jakąś sobotę pewnie podjadę, dogniemy, ale to pewnie też będę nagrywał zrobienie całego tego rollbara. Mam nadzieję, że uda mi się w ten weekend. Zobaczymy. W ten weekend też jadę do Gdańska, bo jest rozpoczęcie sezonu pod stadionem. Także wybieram się Nissanem, a czy z klatką, czy z rollbarem, czy bez, no to już zobaczymy, czy uda mi się to zrobić. Jak nie uda mi się zrobić, to pewnie będzie za tydzień. Także nagram ten wyjazd do, do Gdańska, a jak na razie żegnam się z Wami do następnego wideo. Do zobaczenia, cześć.